Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z gry Ark Survival Evolved. No i dzisiaj będziemy sobie robili misję, tak jak mówiłem ostatnio. Myślę, że będę chciał sobie porobić tutaj trochę welonostalków. Oczywiście każdy tryb, nie wiem ile będę potrzebował misji na Stridera, bo nie wiem jak tutaj się będą respiły, ale na spokojnie zrobię sporo. Z tego co tutaj widzę, już mam jakieś porobione misje. To musiało mi się przenieść z jakiegoś serwera. Ferox School, Mimic Pouch. Dokładnie tak, to mi się przeniosło z jakiegoś serwera, na którym musiałem już grać. Chociaż Survive the Ark nie mam. Tutaj Welonostalki mam. Dziwne. Dziwne, dziwne. Mam nadzieję, że tutaj jednak nie ma tych misji, nie zaliczają mi się. No ale dobra. Jak już są, to już niech będą. Ale oczywiście zaczynamy od Welonostalka na najprostszym poziomie, czyli poziomie gamma. No dobra. Mamy już i teraz o co chodzi w tej misji, może szybko wytłumaczę. Chodzi tutaj głównie o to, że szukamy śladów Welonozaura, a następnie musimy go zabić i dostajemy za to czasami naprawdę fajne, fajne rzeczy. No i co najważniejsze, to punkty. Punkty, za które można sobie kupić loot crate'y, które też dają fajne rzeczy. No i dobra, jest pierwszy Welonozaur, który pada bardzo szybko, bo to jest najniższy poziom, ale uwierzcie mi, że alfa nie jest taka prosta, bo tan Welonozaury mają po 30 tysięcy HP. Gdzie jest kolejny ślad, bo zgubiłem. Gdzieś tu mi chyba pokazuje. Ale nie wiem gdzie. O, dobra, widzę. Mam nadzieję, że też nie będzie to w wodzie, bo tutaj się dzieli to na takie trzy jakby podmisje. Trzeba najpierw zabić jednego Welonozaura, później drugiego, a na samym końcu jest tutaj boss. Boss to można, może ciężko to nazwać. Jest po prostu na końcu armia tych wszystkich dinozaurów takich, co mogą strzelać, czyli Dilo, Moloch Ciernisty i jak on się nazywał jeszcze? Dilo i Velono. Nie wiem, czy powiedziałem Velono, ale tutaj mam problem taki, że on jest pod wodą I musiałem go jakoś porządnie zabić, tylko że może być całkiem duży problem z tym. Nie wiem, czy mogę z łapki bić? Nie mogę z łapki bić pod wodą. Spróbujmy z łuku bloczkowego, bo jeszcze go mam. Za 800. Nie wiem, czy on już ucieka? Chyba już ucieka. Dobrze. Teraz trzeba lecieć z powrotem po mojego Manasa i kontynuujemy dalej szukanie tych śladów. No i dobra, znalazłem już ślady kolejne. Tutaj one prowadzą. Mam nadzieję, że będą prowadziły na ląd, bo w przeciwnym razie może się nam to nie udać po prostu. No i dobra. I są tutaj wszystkie te dinozaury. Tylko teraz jakby je tutaj zwabić, żeby tutaj jednak podeszły do mnie. No bo może być to trochę problematyczne, zwłaszcza że mana nie bije w wodzie. Kurdego. No naprawdę, naprawdę, wiecie co, ja myślę, że po prostu wyłączę tą misję i po prostu widzimy się już na tym samym etapie, jak już zrobię kolejną misję. Ok, jestem już tutaj, tam gdzie byłem ostatnio. No i teraz trzeba to wszystko pozabijać, zaraz zobaczymy, co takiego ciekawego tutaj dostanę z nich. Oczywiście to jest najsłabszy poziom, więc te dinozaury naprawdę nie są kompletnie mocne, więc no spokojnie, wygrana misja. I jeszcze zanim to, bo tutaj słabe rzeczy dostałem, ale jeszcze w zrzutach znalazłem maskę gazową, jakieś siodła i legendarną pikę. Wydaje mi się, że ona będzie lepsza niż mój miecz. Tutaj siodło na Deinonych, ale mam lepsze. To też myślę, że mogę wyrzucić. Złoty miecz jednak sobie wolę zostawić. To wyrzucę, to wyrzucę. Stąd chyba wszystko będę chciał wyrzucić. To też. No i co? Ja myślę, że my widzimy się już przy kolejnym próbie podchodzenia do tej misji. No i dobra, startujemy sobie kolejną misję. Tutaj nie wiem, czy będę mógł zobaczyć. O, będę mógł. Tutaj jak widzicie, misje dają tutaj różne punkty. Tutaj widzę, że na Alfie da mi aż 30 tysięcy punktów. No za to jestem w stanie kupić naprawdę wiele rzeczy sobie. I oczywiście jeszcze będę chciał tutaj oswoić Miwinga, więc myślę, że będzie naprawdę fajnie. Na pewno nie wrócimy z pustymi rękoma do bazy, bo coś dobrego znajdziemy. Teraz tutaj trzeba śledzić te wszystkie ślady.
Tutaj on jakoś dziwnie zawrócił. No dobra, jest tutaj. Mam nadzieję, że znowu w wodzie nie będzie, ale tak widzicie, no beta dla mojego Managarma cały czas nie sprawia żadnego problemu. Zobaczymy, jak to będzie na finałowej walce, bo tutaj jednak jest 1 na 1. A tan już tak prosto nie będzie. Tutaj są te ślady, dobra, bo nie mogłem je znaleźć. Ale już je mam. No i dobra. Tędy, tędy. I jest kolejny welonozaur. W sumie to jest ten sam. No ale już drugi poziom misji. Jeszcze jeden. I mamy finałową walkę. No i dobra, mamy już finałową walkę. Bardzo, bardzo dobrze. Teraz pojedynczo najlepiej, żeby podchodziły, bo no tym razem mają trochę więcej HP. Nawet Dilo tak szybko nie znika. Więc no naprawdę jest różnica między łatwym a średnim poziomem. A co dopiero będzie na alfie. Tutaj zamrożę go? Chyba nie, bo on już musiał być zamrożony wcześniej. Chociaż dałem mu radę na spokojnie. Tutaj jeszcze jest kolejny. I zabijamy ostatniego, zobaczymy zaraz, co nam wydropi. Mission. O Boże, nie przeczytam tego. <laughs> Ale dobra. Co tutaj mamy? Tarcza prewencji 14 000 wytrzymałości. Tutaj schemat na legendarne siodło na Pulmonoskorpiona. Tutaj siodło na Ankylo to słabe. Kusza lepsza niż moja. Wymieniam od razu. Moją mogę wyrzucić. Pompa 215% zostawiam. To wyrzucam. W sumie tutaj wszystko chyba mogę wyrzucić. To też mi się nie przyda. Halikoterium też. Siodło na bobra w sumie przyda się. A to też wyrzucę. No i dobra, jak na razie całkiem spoko luty są. Lecimy jeszcze raz, tym razem robimy alfę. No i dobra, mamy kolejną falę tym razem na alfie, więc dinozaury będą naprawdę, naprawdę dużo mocniejsze. No ja już widzę po tym samym dilofozaurze, ile on ma HP, dlatego wszystko do mnie strzela. Nie wiem, czemu mam spadki FPS-ów, obawiam się o to. Mam nadzieję, że więcej tego nie będzie. Będę musiał to naprawić. Myślę, że coś tam pewnie OBS znowu świruje, jak to zawsze on to robi. To niestety muszę uciec trochę. No jednak one mają strasznie dużo HP. O, ups, przypadkiem schowałem go. Weźmy go, wyrzućmy.
To jest ich dwóch, kurdego. Nie wiem, jak się teraz stąd obronić. No dobra, ma staminę, więc spróbuję może je zabić z tego zamrażającego ataku. Dobra, ten jest zamrożony. Tutaj jest w ogóle bariera, już nie mogą dalej przejść te dinozaury, więc bardzo fajnie. Póki jest blokowany, trzeba do niego strzelać i uwaga, teleportował się. Niestety go nie udało się zabić, ale zaraz się myślę, że uda. Tutaj dilofozaury też mają mega dużo HP. One chyba po 30 tysięcy mogą mieć HP, tak mi się coś wydaje. Zaraz go sprawdziłem, bo mam Spyglassa. No i dobra, Dilophosaurus kolejny umiera. Sprawdźmy teraz, po ile HP mają te dinozaury. Velono 14, 66, Adilo 15 tysięcy. Naprawdę chore, chore liczby. Chociaż w sumie też aż tak wolno też nie spadają te dilofozaury, więc nie ma też co narzekać. Tylko najgorsze są te velonozaury, które mają bardzo, bardzo dużą ilość obrażeń. Bo jak biją z tego swojego przebijającego pancerza specjalnego ataku, no to naprawdę potrafią coś mi zadać. No ale dobra, Travelonozaur, nie Velonozaur, tylko Moloch Ciernisty, już sam się gubię w tym, co mówię. No ale on na spokojnie pada. Szkoda, że nie mam amunicji do pompy, to bym tak to sobie mógł postrzelać do nich. Też byłoby fajnie. Chociaż myślę, że Managarm też sobie bardzo dobrze radzi. W ogóle sprawdźmy, po ile ugryzie mnie taki moloch ciernisty. Po 147, jak na to, że mam przywiązanie. Po 235 teraz. Jak na to, że mam przywiązanie i do tego siodło, no to myślę, że taką zwykłą wywernę biłby może po 700-800 HP. Taką bez przywiązania. Więc naprawdę, naprawdę trzeba bardzo, ale to bardzo uważać na to. Można się bardzo łatwo tutaj wyrzucić. Ten jeden welonozaur cały czas do mnie strzela. Wszystko dodawać staminę. I idziemy go oczywiście zabić. Zaraz zobaczymy, co wyleci nam z tej misji. Welonozaur akurat jak się zostawi na sam koniec albo na sam początek, no to idzie to łatwo zrobić. Oczywiście najfajniej to się robi gigełem, bo jednak gigeł ma te swoje obrażenia już w tysiącach, nie w setkach, jak tutaj ten Managarm.
No ale tutaj Managar też nie jest najgorszy. Myślę, że ogarnę sobie Reapera w przyszłych odcinkach. To właśnie nim będziemy to robili. Reapera bardzo, bardzo łatwo da się ogarnąć samemu oczywiście, bo jeżeli chcę oswoić sobie więcej Reaperów z jednego Reapera, no to będę potrzebował do niego klatki, a myślę, że klatki nie będę robił. I nie zaliczyło mi misji. Nie wiem czemu, ale trochę się teraz zdenerwowałem. Dobra, robimy podejście numer 2. No i dobra, zostały już dwa dinozaury. Tutaj moja mana jest naprawdę, naprawdę mocno obita, ale mam nadzieję, że da sobie radę bezproblemowo. Zamrażamy jednego i zaraz lecimy po drugiego. Mam nadzieję, że tym razem uda się zrobić tego Velonostalka, bo jak nie, to się naprawdę, naprawdę zdenerwuję. Bo nie wiem czemu tamtego mi usunęło, a mogłem naprawdę dobre rzeczy zdobyć. No i udało się. Nawet jestem przeciążony, więc zobaczmy, co dostałem. O kurde. No to jesteśmy bogaci i to naprawdę, naprawdę bogaci. Dwa pistolety tekowe. Jeden z nich 230%. Nawet nie wyobraźcie, jak to mocno musi bić. Maczeta 500%. Ja nie wierzę. Co tu ja właśnie dostałem? To mogę, myślę, że wyrzucić. Te platformy też. Chwileczkę, coś wyrzuciłem, o jedno za dużo. Siodło na golema. W sumie golem też za dużo tutaj nie chce działać, więc też mogę je wyrzucić. To wyrzucam, to wyrzucam, to wyrzucam. To tek hełm. 500 pancerza, więc bardzo fajnie. No dobra, ja myślę, że tutaj przedłużać nie będę. No i mam nadzieję, że film się spodobał. Do usłyszenia się w kolejnych i siema.